Boisz się, Beate? Bo, Opuść tam swoje krzyżyce. Weź gwiazdeczki. O, rubiny, drew, rubiny, weź. A ja może te wezmę te złote gwiazdeczki. No weź to. Ładne są, so dobra, nie będę Proszę, jak to się jak, jako dziecko sobie przekuwa, to, to chyba nie czuje takiego stresu. Dziecko, to nie jest tylko No właśnie, nie wiecie, jest, jest co się stresuje. Płacą bardzo? Nie, A takie malutkie, jakie, jakie tak najmniejsze? Mniejsze, jakie było? 5 hmm. miesięcy. Co? A moim zdaniem przegięcie. No. O ja. Chyba, że już Wszystko pierwszy raz. No. Czy <grymna> dzisiaj wszystko pierwszy raz? Nie, ostatnio był alkohol pierwszy raz. A, no, a no, ja się napię, Moja... To Emila też ma to chyba tyle. to chyba widzę, co nie jest dużo, bardziej ale Bardzo długo się boi w ja, na Nie, to nie mogę. Dobra, już... Dobra, wezmę Bolała mocno? Nie. Mogę drugą nagrać? Męczycie, no. Będziesz miała pamiątkę. Wszystko, Wszystko duchowej w dumie. Dobra, pani. I też woda utleniona i przymyciu głowy. Dobra, to mnie ciekawe to wszystko. Może, żeby w mieć tak jakby było wiele No, no, tak przynajmniej wszyscy, tydzień. I tak y hmm. jak dasz radę to...